Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, widzowie, jesteśmy na moim serwerze BoxPvP, czyli oczywiście na mymc kropka p l. No i na samym początku chciałem tutaj e, powiedzieć małe info dla nowych, świeżych graczy, którzy chcą tutaj zacząć na naszym serwerze. Pamiętajcie, że jak wchodzicie na serwer, to pierwsze co to wpisujecie ukośnik kod kamper i dostajecie darmową rangę. Ja niestety ten kod już wykorzystałem, więc wam nie pokażę, jak to działa, ale na serio, dostajecie darmowego S V P na dwadzieścia cztery godziny, więc na sam początek wydaje mi się, że giga spoko. I dzisiejszy odcinek, widzowie, jest o tym, że tak naprawdę ułatwiliśmy ten serwer, a nawet bym powiedział, że troszeczkę zniszczyliśmy i ten serwer powinien się nazywać Easy Box P V P jakieś, bo to jest teraz tak łatwe. A dlaczego? No to już wam mówię, widzowie, na swoim drugim kanale, czyli mianowicie na Kamper Plusie, pokazałem wam, widzowie, że bardzo łatwo jest przerabiać wszystko. Zapytacie się, Kamper, co to za nowy kanał? No to jest mój drugi kanał, na którym będą takie luźniejsze filmiki, ale będą codziennie, więc link macie w opisie, wpadnijcie, właśnie w tym momencie wleciał pierwszy odcinek na ten kanał, więc serio, no sprawdź. Ale wracając, widzowie, dodaliśmy niesamowitą rzecz na boksika do nas na serwer, bo jest teraz giga, ależ to giga łatwo. Serio, naprawdę łatwo. E, pierwsze co, to jest to, że dodaliśmy w ogóle upgrade'y, w sensie teraz za emeraldy, za wszystko dostajecie cztery razy więcej pieniędzy, więc naprawdę jest giga łatwo wszystko przerabiać. Pokażę, pokażę wam w tym momencie to. Zobaczcie, macie tutaj górnika i za jeden blok emeraldu macie jeden złoty odłamek, więc kurczę, z tak złotych odłamków to jest jedna moneta już, więc to jest naprawdę, naprawdę, ależ to naprawdę kurczę dużo. I ja szczerze jestem zdziwiony, że na coś takiego poszliśmy, ale z tego co widzę jest godzina dwunasta trzydzieści, jest sto siedemdziesiąt pięć osób na boksie, no to ludziom się chyba podoba. Ludziom się podoba. sto siedemdziesiąt osób na boksie, ale chyba z trzydzieści to tutaj na awku stoi, nie? No bo widzowie, jak ktoś nie wie, no to tutaj jest taka strefa A F K, że jak sobie stoicie, no to nie wiem, musicie na przykład zjeść obiad czy coś, no to sobie tu stoicie i możecie dostać klucze za to, nie? Skrzynia A F K, dostajecie monetki, jest git, nie? Ogólnie. E, więc tak to działa. Ale serio, dużo jest ludzi, dużo ludzi gra. Wracając, yy, o czym mówiłem? No o tym, że jest kurczę łatwo i zastanawiamy się, czy to dobre, czy niedobre. No ogólnie dobre, nie? Bo macie łatwiej, ale yy, też dodaliśmy tydzień temu seta dwudziestego czwartego, dwudziestego czwartego, czyli set Hadesa i powiem wam, że już chyba co druga osoba ma tego seta, bo jest tak łatwo. Ale wracając, chciałem wam pokazać ogólnie tą rudę, która jest dodana teraz, która po prostu wręcz niszczy serwer, no bo jak sami widzieliście wcześniej, jeden emerald daje jeden złoty odłamek i powiem wam, w sensie jeden blok, no to jest naprawdę dużo, a jeden kwarc, który, yy, wiecie jak się kopie kwarc, chyba, no na pewno wiecie, jak nie wiecie, to zaraz wam pokażę, okej? Daję wam dwa złote odłamki, widzowie, no to jest po prostu chore, to jest chore, że tak łatwo teraz wszystko jest zdobywać, więc jeśli ktoś z was wcześniej miał jakąś wymówkę, że kamper jest ciężko, jest ciężko, nie da się grać bez rangi, no to gościu, nie denerwuj mnie, wbijaj na serwer, naprawdę jest giga y, łatwo. Odbierasz sobie Z V I P-a, odbierasz sobie kita i lecisz. Chciałem wam pokazać, w których miejscach są dokładnie te generatory kwarcu, bo jest ich dosłownie kilka. Tu jest jeden, y, Powiem wam, że on jest najbliżej spawna, a najmniej ludzi na nim kopie. Aż jestem w szoku, bo kurczę, no jest, jest tutaj, jest spoko, nie? Kolejny kwarc jest blisko, bo ten kwarc mamy tutaj, więc jak sobie wybiegacie ze spawna, no to dwa razy jakby w prawo lecicie, no jest kwarc i jeszcze jeden generator jest w tamtym miejscu, taki, on jest najniebezpieczniejszy, wydaje mi się, bo tutaj mamy i tu jest największa klepa, bo tu jest strefa bez elit, nie można tu fajerwerek używać, zobaczcie, nie? I tutaj się bijemy po prostu na end kryształy. No aktualnie nikogo tam nie ma, bo widziałem, że klepa jest dokładnie przed tym, no ale chciałem wam po prostu pokazać, o co tu chodzi. Gościu już tam z kryształami wlatywał. Dużo ludzi siedzi na gąbkach, nie? No gąbki są takie najbardziej opłacalne, no zobaczcie, no na gąbkach to jednak gąbki to gąbki, na gąbkach ludzie będą siedzieć i siedzieć, bo jedna gąbka daje aż dziewięć złotych odłamków, więc no zobaczcie, mam tyle gąbek. Przy okazji mi się fajerwerki skończyły, więc szybko sobie pójdę kupić. Od razu do górnika, zobaczcie, ile odłamków za y, pół staka, nie? No giga, ależ to giga dużo. W sumie ja tego nie potrzebuję do końca, więc sobie to wyrzucę tutaj dla graczy, komuś się na pewno przyda. Ja po prostu przyszedłem tutaj po fajerwerki, aż tyle też nie chcę, więc niech sobie ktoś to weźmie, na pewno mu się przyda. No i tak jak mówię, widzowie, no tym, w tym momencie po prostu na boksie jest giga, ależ to giga fajnie. Edycja trwa, powiem wam, że wystartowała dziesiątego grudnia. Jak to nagrywam, jest szóstego stycznia, czyli prawie miesiąc, a ludzi jest bardzo dużo i kurczę, nawet nie ma całych tych, nie ma nawet wszystkich setów pokazanych, więc kurczę, edycja jeszcze będzie trwała, więc warto jest sobie zacząć grę, warto założyć sobie klan, warto kurczę z kimś grać. No jak widzicie, no bardzo dużo S V P-ów, no bo ranga jest po prostu za darmo, więc kurczę, grzechem jest nie y, korzystać. Kurczę, zastanawiam się, widzowie, co moglibyśmy tutaj zrobić, bo e, ja bym chciał najchętniej kogoś sprawdzić, jakiegoś cheatera, ale nikt mi się tutaj nie pokazuje za cheaty. Tutaj jakiś kubolek się pokazał na e, anty-cheacie, ale wydaje mi się, że ten komunikat jest takim komunikatem, co oznacza, że on nie cheatuje. Zobaczmy, gdzie on jest. A, on jest w takim miejscu. Ale no nie wiem, jak widzieliście, on nie cheatował, kurczę. Tylko on coś tam robił się jakoś w y, klockach bugował, więc dlatego go nie brałem na sprawdzanie. Najchętniej bym chciał kogoś sprawdzić, kto się jakoś za Richa pokazuje, coś w tym stylu. Nie wiem, czy mogę liczyć w ogóle na coś takiego. Chciałbym. Więc dobra, no po prostu poczekamy, nie? Na jakiegoś cheatera czy coś. Jako już, widzowie, jest to taki luźny odcinek, bo w sumie nagrywam ten odcinek po to, żeby zareklamować KaMpeRR Plusa, żebyście wbili na ten nowy kanał, który będzie takim luźnym, z daily filmami. No to w sumie e, czemu by nie? Ktoś tutaj zarzucił pomysł na e, czacie, e, żebym dał klucze po prostu z okazji obiadku, więc widzowie, ja tutaj napiszę wszystkim, żeby wbili na spawna i na odcinku rozdamy po prostu klucza. Zapraszam na spawna, dam klucza. I zobaczymy, widzowie, czy y, ludzie przyjdą. Mam nadzieję, że przyjdą, mam nadzieję, że dużo ludzi przyjdzie. Y, pokażę wam faktycznie, ile ludzi gra u nas na box P V P i że naprawdę warto jest zacząć. Dobra, zobaczcie, zaraz tu się jakieś lagi, kurcze, zaczną. Staniemy tutaj przy skrzyneczkach, czekamy na wszystkich, więc tutaj zobaczcie, ekipa już biegnie. Tam dużo ludzi stanęło w ogóle. Czemu ludzie stoją przy zakrętce? Zakrętka, pol gumę stąd. Chodźcie, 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 chodźcie tutaj, chłopaki, zapraszam, zapraszam wszystkich. E, przygotujemy komendę dodawania klucza. No powiem wam, widzowie, zastanawiam się, czy powinienem dać do MyBoxa, czy do skrzyni pospolitej. No chyba damy do MyBoxa. sto osiemdziesiąt pięć osób jest na boksie. Tylko nie wiem, czemu są ludzie u zakrętki, nie tutaj u mnie. Dobra, nieważne, nie? Dobra, czekajcie, daję komendę. Dobra, mam komendę przygotowaną. Jeszcze tutaj y, zapytam się, czy po prostu mają wolnego slota. Macie miejsce w E Q, żeby tutaj każdy napisał na czacie. Dobra, chłopaki napisali na czacie, że mają, zobaczcie, jak czat ruszył nagle, więc jest fajnie. I po prostu dajemy kluczyka dla wszystkich, poszedł kluczyk, teraz sobie każdy po prostu będzie mógł otworzyć skrzyneczkę. Yy, ogólnie klucze są codziennie rozdawane o piętnastej i o osiemnastej, więc yy, to jest spoko, nie? Że automatycznie serwer wtedy nadaje klucze. Nie, nie że ja, tylko normalnie serwer nadaje, więc kurczę, no fajnie, fajnie. Ale wracając, no ja kurczę dalej nie mogę sprawdzić żadnego cheatera. Ja bym chciał jakiegoś cheatera tutaj sprawdzić, tutaj nic się kurczę nie dzieje. Gdzie jest cheater? Halo, halo. O, Kubos, gzy, trzeba mu napisać, zawsze, zawsze jak ktoś już kupuje, gzy trzeba napisać. Ale no, nie wiem, gdzie jest kurczę cheater, gdzie jest cheater? Nie, widzowie, dobra, ja sobie stanę tu, po prostu czekamy na jakiegoś cheatera, niech się ktoś pojawi na antycheacie. Gdzie są cheaterzy? Dobra, widzowie, czekałem długo na ten moment, ale zobaczcie, jak jakiś ziomal się tutaj wyskakuje po prostu za jakiegoś timera czy coś, więc sprawdzamy go. Sprawdź gracz X X P S Łox X X i zobaczmy, widzowie, czy jest cheaterem, czy nie jest cheaterem. Witam serdecznie, witam serdecznie. Gościu ma jakiego fajnego skina, takiego psa, ale no to nie jest ważne, nieważne jaki jest ładny skin, ważne jest, czy jest cheaterem. Pytamy do niego się, czy się przyznajesz do cheatów? Wydaje mi się, że się widzowie przyznaje, bo tak macha głową, że się przyznaje do cheatów, ale muszę to od niego usłyszeć po prostu, muszę dostać od niego wiadomość, że się przyznaje do cheatów i wtedy go zbanujemy. Halo, halo, czy się przyznajesz do cheatów? Dobra, no on tak macha główką, że się niby przyznaje, no ale kurczę, mo- może tak sobie po prostu macha i okaże się, że to jednak nie jest przyznanie się, a nie chciałbym dać niesłusznego bana w takiej sytuacji, to jest właśnie ważne. A, on się po prostu wylogował, widzę, mógł się po prostu przyznać, dostałby bana na trzy dni, ale on się po prostu wylogował podczas sprawdzania i dostał bana na siedem dni. Czy się opłacało? Wydaje mi się, że nie, bo jeśli miał cheaty, no to po prostu mógł powiedzieć i by dostał bana krótszego, a tak to dostał bana na siedem dni. No szkoda, a wydaje mi się, że zbyt długo sobie nie pograł. A na wszelki wypadek jeszcze sprawdzę, widzowie, czy on nie ma jakiegoś multikonta, kurczę, swojego. Nie, jest tylko Pieselox. Tutaj kolejna osoba wyskoczyła, Cukrzyk, Zaricza, więc tutaj jak już wyskoczył Zaricza, to powiem wam, widzowie, że w dziewięćdziesięciu dziewięciu przypadkach jest to cheater, więc sprawdź gracz y, Cukrzyk, sprawdzimy go oczywiście. Okej, on się, on jest podczas P V P, więc go tutaj nie mogę tepnąć, muszę poczekać, aż mu się skończy P V P, więc ja go tutaj po prostu przyspamię, no i go tepnęliśmy. I zobaczymy, widzowie, czy jest cheaterem Cukrzyk. Powiem wam, widzowie, że na Lunar Kliencie na pewno nie jest, więc zobaczymy, zobaczymy. M S G Cukrzyk, czy się przyznajesz? M S G Cukrzyk, przyznajesz się do cheatów? Tak czy nie? Po prostu krótko, y, szybko i na temat. Przyznajesz się. No i widzowie, Cukrzyk się przyznał, zban jest cheaterem, no trudno, no, no nie wiem, no w sensie, no nie ma wytłumaczenia na cheaterów, ale y, przyznał się, więc dostaje bana krótszego, przyznanie. I powiem wam, widzowie, że to jest śmieszne. Jeden komunikat na antycheacie nasz, dostał bana na trzy dni i zazwyczaj, no na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent ten gościu, który miał komunikat, y, jest po prostu, no, y, cheaterem, więc no został zbanowany, no trudno. No i jeszcze raz powiem wam, widzowie, dziękuję za oglądanie tego odcinka, taki luźniejszy filmik, taki, żeby powiedzieć, co się dzieje na serwerze, zaprosić was do gry. Pamiętajcie, wbijajcie na KaMpeRR Plusa, link w opisie, do zobaczenia, na razie i siemanko, no elo.